Hej, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w trzecią erę Total War. Niech komputer tutaj trochę ogarnie. Dobra, chyba się ogarnął. Z tego co pamiętam, zajęliśmy Pikarantę. Pikaranta należy do nas, do tego tutaj zajęliśmy Kugawot. I teraz go tutaj będziemy bronić wszelkimi siłami, jakie posiadamy. No i powinno iść trochę bezproblemowo. <coughs> O, sorry. Dalej dążymy także do połączenia y, wschodniej i zachodniej części krasnoludzkiej. No i tak powoli, powoli będziemy starali się zbliżyć. Połączenie da mi mm, ten komfort taki jednej wspólnej takiej drogi handlowej dla krasnoludów, że nie muszą się obawiać o orków. Ale tutaj jeszcze trochę musimy poczekać na to, bo mamy do podbicia y, dwie armie orków z Gundabad, które będą na pewno stawiały silny opór przeciwko nam, krasnoludom, ale nie powinni być jakoś wyjątkowo irytujący. Mhm. Żadnych takich wydarzeń wielkich nie ma. Jesteśmy militarnie dwunaści, populacja i produkcja pięć. Pięć, Jezu, nowy język. Mamy piąte miejsce. Ogólnie nieźle. Pikaranta. Kultura krasnoludów dziesięć procent wynosi. Czyli jest tak sobie. Tutaj nie będziemy chwilowo rekrutować. Co my tu mamy? Aha, miotaczu, mogę kopalnię wybudować, to by było ciekawe. trzy i pół tysiąca za jedną turę. Teraz niesamowity handel z Kugawot i Dorwinion. Prawie tysiąc. Erebor ma tysiąc pięćset. Aha, budujemy tu drogi. No tak, zainwestowałem duże pieniądze właśnie w drogi. I szedłem w tą stronę, aby uzupełnić armię i wyruszyć na tą małą mieścinkę, która się mieści tam. Oraz gdzie jest tu mój szpieg, ten drugi? Aha, ten drugi jest tutaj. Podejdź no tu, w okolice Kerundum. Tak, oto armia, którą będziemy musieli także się zmie- e, zmierzyć, tak, zmierzyć.
Jak widzicie, mają sporo sił. Dlatego zostawimy te bardziej słabsze jednostki. Mogę wziąć tą jeszcze? Chyba mogę. Ewentualnie bym z Nenuyal dosłał im jakieś, o, takie posiłki. A wami mogę iść na bitwę z orkami. Powinni ogarnąć, to są naprawdę wyszkoleni, niesamowita obrona moich jednostek. Jest bardzo na naszą korzyść. Za jedną turę w ogóle będziemy mieli kolejny oddział. Weźmy zatem kolejną turę. <laughs> Tak jak mówiłem wcześniej, trochę mi się pląta język. Dziwne. Pewnie dlatego, że ja ciągle na okrągło staram się mówić i wychodzi takie, takie paplanie na lewo i prawo w sumie. Ale jeśli ktoś mnie ogląda, to wygląda... <laughs> Jeśli ktoś mnie og-, no tak. Jeśli ktoś mnie ogląda, to wygląda na to, że... No pasuje wam to. Chociaż w jakimś stopniu. Gundabad. Mój wrogu. Niedługo przestaniecie istnieć, panowie. Panowie orkowie. Kolejna misja, dogadaj się z Isengardem. Nie mam najmniejszej ochoty i wygląda na to, że już niedługo będzie wojna pomiędzy Eriadorem a Isengardem. Niebezpiecznie blisko podchodzą. Gdzie poszli Gundabad? Tutaj ich nie ma. No trudno, ja tam płakać nie będę. <clears throat> Ci też gdzieś poszli, dziwne. Mhm, w takim razie mogę dosłać wielkie siły. Celu święca środki. Oni dalej idą do Pikaranty. Pikaranta jest tutaj naprawdę mało dochodowa, tak samo jak Ruska Awenę. A ich rozwój jest zbyt powolny, aby tutaj zapewnić sobie jakiś dobry byt. Ło! Trzy oddziały. To musiało się tak skończyć, ale zaakceptuję ten okup. Mm, bo to są moi krasnoludzi.
Hmm, wysłałem jakieś pomniejsze siły. Dlatego posiłki z Lunalight będą jak najbardziej na miejscu. A w Kiblidum wybudujemy kopalnię. Ty idź tutaj. A Tilin zajęty przez orków. Ale to ich zaboli. Hmm, nie podnieśli buntu. I aktualnie mają kłopoty. <laughs> Kłopoty dla orków. <clears throat> To jest to, co ja lubię. Zupełnie ignoruję wschodnią flankę, ale to dlatego, że mam tam sporą obronę ustawioną. Przynajmniej taką, na jaką mogę sobie pozwolić. I powinni tam dawać sobie radę. Bardziej irytują mnie Gundabad, którzy jak zwykle latają na lewo i prawo i mnie atakują. Uciekaj. Aha. No to jest ciekawe. Nie, oni nie zdołają chyba dojść do Pikaranty, ale będę się dalej starać. Chociaż i tak takie siły to nie są siły, tak naprawdę. Bo oni spanikują. I mamy armię orków z Gundabad. Oto ona. Ale bez generała. Gdzie on się podział? Stoi obok miasta i tak go nie widzi. Ciekawe. Dobra, idź tam obadaj, mój szpiegu. Jeden oddział, naprawdę. Są przywiązani do tych rejonów, wiecie? <laughs> Nie, dobra. Z powrotem do Nenuyal. Wy tak przejdziecie. Lunalight jest bronione. Chciałem wam pokazać w końcu mapkę świata i sam się dowiem, jak to wygląda w tym momencie. Gondor tutaj ładnie odciął y, Mordor i przedzielił go na północną oraz południową stronę. Południowa jest bardziej broniona, ale to normalne. Tutaj ogromna armia Mordoru. Będą mieli problemy, ale oni także tutaj zbierają niezłe siły. Gondor nie jest taki bezradny, wiecie? Oni mają konnicę i mnóstwo sił, jak widać.
Interesuje mnie flanka Rohanu. Rohanem jak grałem, pamiętacie, to ukończyłem, ale tak jakby tylko. Ale jak widać, Isengard jest tak strasznie podzielony. Są tak naprawdę osłabieni i jeśli wyślą armię z tego Gineard na Isengard i go podbiją, to już będzie krzyżyk na drogę dla Isengardu, chociaż... O! Oj, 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 ależ armia. Tak, tutaj Gundabad, jak widać, chyba postanowili odpuścić sobie wojnę ze mną i skupić się na wojnie z Eriadorem, aby go niszczyć stopniowo. Wysokie elfy, jak sobie radzi stolica? No nie jest jakaś tutaj oblegana, ani nic. Wygląda na to, że góry mgliste, jakie oni tutaj mają zajęcie? Oni aktualnie nic nie robią, tylko latają po swoich włościach, bo są zajęci leśnymi elfami, a to jest bardzo dobra wiadomość. <clears throat> Tylko by mogli odbić ten las tutaj. A jak tam Dale sobie radzi? Dale tutaj podbija i podbija stopniowo. Jak widzicie, dobrze im idzie, chociaż tu jest niesamowita armia run. Będą mieli kłopoty. No aktualnie to jest takie mm, wyrównana taka ta wojna jest. Naprawdę jest wyrównanie. Trochę bym tutaj powiedział, że na korzyść tych dobrych frakcji idziemy. Ale nie jestem do końca pewien. Spać mi się chce. Kurde, spałem do dziesiątej. <laughs> Gundabad sobie odpuściło wojnę ze mną, yy, nie ze mną, no w sumie trochę ze mną sobie odpuścili. I to jest ich błąd, bo niedługo w takim razie połączę moje rejony. Mamy mało tutaj wiadomości. O, god damn. Dobra, jedną turę to zajmie podbicie.
On szedł do Gram i chyba mu się nie udało. Bo nie chciałem, aby on wchodził tam. Ja chciałem, żeby on po prostu zobaczył, jaka tam jest obrona tego rejonu. Hmm. Głupota komputera. I trochę moja, bo źle ustawiłem pewnie. Wow! Lagbook wrócił. Jakie on ma siły? On ma siły samej piechoty. Seriously? Komputer jak to wylicza? Defeat. Zrobię lekki odwrót, wiecie? Mm, zrobię lekki odwrót, bo ta armia jest mniejsza. Ja chciałem, aby zaatakowali tą mniejszą armię. Tak się trochę to miało wyrównać. I teraz myślę. Oni mają trzytysięczną armię, ja mam osiemset. O, nie, nie dostanie posiłków z miasta, o to mi chodziło. Logbook. Dobra, teraz komputer jak wyliczy bitwę. Defeat, o, słabiutko. Bo to jest do wygrania, jak najbardziej. Brakuje mi tylko jednostek y, kuszników krasnoludzkich, ale niestety chwilowo nie mogę sobie pozwolić na takie budowanie. Idziemy w wojnę. W wojnę z orkami. Która w sumie jest bardzo fajna. Fajnie się walczy z orkami, mając y, dobrą jakościowo armię, ale tak mało liczebną. Gdybym miał mm, tyle pól zapełnionych tych jednostek, y, co Mordor, y, Gundabad, tej armia, to bym leciutko to wygrał. To by była bezproblemowa bitwa. Tutaj świetna górka, oni by musieli podchodzić. To by było świetnie dla nas. Dajmy tutaj te dwie gorsze jednostki. A tutaj te silniejsze. Dobra, może iść także tutaj. Nie wiem, jak on będzie iść. Chyba idzie tą stroną, którą chciałem, aby szedł. Niesamowicie wielka armia.
Chociaż zróbmy coś takiego, że weźmy te dwa oddziały tutaj. Stawmy. A wy zajmiecie ich miejsce. Nie biegać, bo nie musicie. Będziemy po prostu pilnować swoich flanek, aby tutaj nie było jakiejś niespodzianki niemiłej dla mnie. Powinni podchodzić do nas, bo to oni nas atakują. Ta. Nadchodzi armia Gundabad, ich największa, jaką posiadają. Atakują moje <laughs> osłabione, no nie takie osłabione, ale po prostu niezbyt wystarczające wojska. To będzie trochę masakra. Ale ich armia składa się głównie z lekkiej piechoty. My mamy ciężką piechotę. Dobrze ich ustawiłem na szczęście. Miotać. Miotacie? Panowie krasnoludowie? Dobra, łapią za topory. Powinni tutaj paru zdjąć. Ło! Padają. <laughs> Mi zabili? Dwóch. Super. Ja im zabiłem z dwudziestu. <clears throat> Tutaj jeden umarł. Tutaj idą kolejne wojska. Są chyba dwie jednostki. A nie jestem pewien. Powinni sobie leciutko dać radę z nimi. Ile nie będą tak głupio wbiegali w nich. I czas na bitwę. Bitwa time. Dobra, przenosimy się na tą stronę. Jak tu wam idzie? Padacie trochę. Ale szala bitwy przechyla się na moją stronę. Czyli jakieś straty im zadajemy. No, do ataku.
Ach, tym toporem po mordzie dostają. Dobra, jakoś to idzie. Tutaj jak wygląda? Wbiegli w nas. No i zaczęła się ta prawo, całkowicie prawowita bitwa, jaka powinna być. Zamykamy ich w kole, świetnie, wyśmienicie. stu dziesięciu, wielu padło, ale to z winy ich złego ustawienia początkowego. Niedługo spanikują te jednostki. Płonące strzały, one są strasznie niecelne, jak widzicie, zabijają swoich bardziej. Krasnoludzi wojownicy tutaj walczą. Oj, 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 sflankowali nas. Niedobrze. Flankują. Przełamują obronę. Nic dziwnego, ale dzielnie się bijemy. Mogłem zrobić mur tarcz, ale to już za późno na to. O, ich siły tak zmalały, że musieli zmienić swoje ustawienie. No i padają, padają po kolei, po kolei. Moi trochę wolniej padają, ale także ustępują. Jak tutaj się miewa bitwa? Tak sobie. Panowie krasnoludzi, miotajcie. Oni biją po swoich. Ich głupota. Jak widzicie, oni więcej swoich zabijają jak moich. Mhm. Tutaj coraz bardziej zamykani w kole są. Tutaj w ogóle prawie upadli. Zbyt dużo sił atakuje, abyśmy mogli im się jakoś specjalnie przeciwstawić. Chociaż naprawdę stracili prawie pięćdziesiąt procent liczebności stanu swojego. Dobra, jedni się poddali, teraz atakować drugich. Ci niedługo także będą musieli ustąpić przed nami. A wtedy pobiegniemy wspomóc y, tych tutaj wojowników, którzy... Świetnie, udało im się. Udało im się, udało im się.
I tych odłączymy. Wspomóc swoich kolegów w bitwie. Dołączyć. Świetnie. Świetnie wam idzie. Ustępują powoli. Wojska Gundabad powoli upadają. A jeszcze upadną, jak stracą oto tego generała. Wtedy już będzie po nich.
The enemy are badly
Właśnie się wbił w nas.
half their men.
Najpierw musimy się tych pozbyć. Snaga. Tak, oni tutaj się biją. Biją ile mogą. Wiele od nich nie wymagam.
Pray something changes in the course of battle. Defeat seems almost certain.
Mój generał kontra jego generał. Mój jest na wygranej pozycji. Trochę znowu biją po swoich, świetnie. Mamy ogromne starcie, to naprawdę wielka bitwa jest. Jednostka generalska tutaj próbuje ataku z rozbiegu. W sumie dobry plan, chociaż widzicie, bugują się. Snaga. Biją się dzielnie, naprawdę. Nie sądziłem, że niewolnicy aż tak będą się bili z nami.
Seems almost certain.
Chociaż jak widzicie, w pizdu ciał wroga, parę moich. O, plecy. Panowie krasnoludzi. Mhm. No, poddaj się. Dobra, poddali się. <laughs> Pięciu. Tak naprawdę to będzie starcie armii generalskiej, e, tak jakby twarzą w twarz, niż e, wsparcie tych moich piechociarzy. Jak widzicie, poumierało ich kilkudziesięciu.
Our men have fought long and are becoming tired.
Dobra, gdzie jest mój generał? Mój generał jest chroniony świetnie. Oni się tam niech biją. A my tutaj dalej się bijemy z orkami. Są szokowani. Niektórzy panikują.
Tutaj widać, jak, jak się rozbili na naszych jednostkach. O! Uda mu się uciec. Chyba tak. Mhm. Młody generał. No w sumie nie wiem, czy młody, ale nowy, którego zrekrutowałem. Jak widzicie, świetnie się bije. Wojna ma we krwi. Chociaż teraz trochę obrywa. Dobra, ale coraz mniej mają. Cholera, uciekają kolejni. Odpowiadać na sygnał. Uff, niedobrze. Dwudziestu. Rozwalcie im generała. Generał chyba postanowił się poddać. No i teraz to będzie <laughs> bitwa samego generała.
Today something
Niestety.
seems almost certain.
Już nie. Było blisko. Naprawdę byliśmy blisko zwycięstwa. Niestety nie udało nam się, ale zadaliśmy im ogromny cios. Tyle jednostek, jakich oni stracili, będą długo odzyskiwać. Mogą w ogóle ich nawet nie odzyskać.
Fall back and regroup, right?
Świetnie, chyba mojemu generałowi się uda uciec yy, z bitwy. Byłbym szczęśliwy, gdyby mu się udało, bo naprawdę bił się dzielnie. Rozwalił dwa oddziały piechoty plus yy, jednostkę generalską, którą prawie dał radę rozwalić. Zabili więźniów. Aj, aj, aj. Bolesnie. Tak, udało mu się przetrwać wyśmienicie.
Off to
Nie jest tak źle w takim razie. Ale mamy do rozwalenia hm, pomniejszą armijkę orków z Gundabad.
one more.
I teraz idziemy na Kerum Dum. Zasejwujmy krasnoludzi. I tutaj z wami się pożegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym powinniśmy podbić Kerum Dum oraz Litask. A w tym odcinku to by było na tyle. Żegnam się z wami tutaj Wrona. Hej.